Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie pana redaktora, witam serdecznie telewidzów.
Pozwoli pan, że na wstępie wywiadu zacytuję pewne słowa. Dom Kultury się stanie miejscem, gdzie sztukę się nie tylko upowszechnia, ale i uprawia.
Tak jest i tego będziemy się trzymać. To będzie takie nasze motto. Mimo naszych ograniczeń lokalowych mamy tylko dwie małe pracownie. Chcemy, żeby one tętniły życiem, żeby ludzie mogli tutaj przyjść, na miejscu nie tylko coś zobaczyć, ale samemu coś stworzyć i z czymś gotowym stąd wyjść.
Panie dyrektorze, jak ocenia pan pierwsze te tygodnie pracy?
Powiem panu, panie redaktorze, że pracy jest dużo więcej niż się spodziewałem. W zasadzie spędzam tutaj cały tydzień, pracujemy w soboty, w niedzielę do późnego popołudnia, ale naprawdę jest co robić i chcemy sprostać wymogom, które mieszkańcy stawiają MGOK-owi.
Plany na najbliższe miesiące są bardzo ambitne.
Tak, plany są ambitne. Teraz korzystając z tego, że aura zimowa jeszcze jest za oknem, remontujemy, naprawiamy, upiększamy nasz Dom Kultury. Później, kiedy słońce się pojawi, wychodzimy w plener i będzie nas można spotkać na terenie całej gminy.
Panie dyrektorze, pan, jakby powiedzieć, dba o Dom Kultury w Lubawce, o Wiejski Dom Kultury w Chełmsku, świetlicę, stadion, bibliotekę. To jest taki, jest co robić.
Dokładnie. Porównując to do na przykład Centrum Kultury w Kamiennej Górze, gdzie tam dysponujemy tylko dwoma piętrami, u nas te obiekty w gminie wymagają z jednej strony dozoru, z drugiej strony pomysłu, żeby to wszystko miało ręce i nogi i to jest naprawdę ciężka praca.
Ja bym teraz zapytał się ferie,
Ferie w tym roku były naprawdę na bogato. Działaliśmy od rana do wieczora. Każdy znalazł tutaj coś fajnego. I seniorzy, i juniorzy, i osoby dorosłe. Była oferta płatna, była oferta bezpłatna. Oddźwięk, który teraz do nas wraca, jest naprawdę pozytywny. W przyszłym roku mam nadzieję, że uda nam się to pobić i będą te ferie jeszcze fajniejsze.
zajęcia stałe. Jest co wybrać. Ma społeczeństwo w Lubawce co wybrać, żeby przyjść. Dzieci mogą przyjść, starsze osoby.
Dokładnie, dokładnie to jest coś, z czym chcemy się wyróżniać. Ten Dom Kultury właśnie ma być żywy, tutaj ma być ciągle ruch, te pracownie mają nie stać puste, mają być pełne, jedni wchodzą, drudzy wychodzą, także praktycznie od rana już u nas się dzieje. Rano Uniwersytet Trzeciego Wieku, w południe młodzież, dzieci, dorośli i wieczorami osoby dorosłe. Działamy praktycznie codziennie, zajęcia plastyczne, muzyczne, taneczne, akrobatyczne, dużo, dużo nowych form. Wszystko jest do zobaczenia na naszych plakatach. Powiem tak, że plakaty wyszły nowe 1 marca i już są nieaktualne, bo ciągle dochodzą nowe zajęcia. Jest tego naprawdę dużo. 7 dni w tygodniu zapraszamy do Domu Kultury.
Czy nie przerośnie to Pana troszkę ta forma, bo pracowników jest tylu, ilu jest?
Tak, ale za to bazujemy tutaj na zasobach. Każdy z naszych pracowników ma duży potencjał i po prostu rozdzieliliśmy tak zadania, żeby każdy robił to, na czym się zna i to naprawdę fajnie się sprawdza.
Panie dyrektorze, ja wrócę do tej sali widowiskowej. Udało Wam się troszkę tam coś podmalować.
Dokładnie, podmalować to może za mało powiedziane. Udało nam się zrobić taki w tajemnicy mały remont, przystosować tą salę właśnie do produkcji tutaj widowisk. Mamy zupełnie nowy sufit, nową scenę. Teraz pracujemy nad oświetleniem i nagłośnieniem i każde kolejne wydarzenie będzie jeszcze lepsze, zrobione na jeszcze większym poziomie. Tutaj nawet pan realizując nasze wydarzenia, myślę, że zobaczył, że zupełnie inaczej teraz to wygląda na wizji niż wcześniej.
Wrócę teraz do koncertów, do różnych spektakli. One tu będą, bo Dom Kultury w Lubawce musi coś też i ludziom zaproponować.
Tak jest, tak jest. Nie chcę na razie zdradzać tajemnic, bo rozmawiamy teraz z menadżerami, ale chcemy ten kalendarz wypełnić bardzo ambitnie. Przynajmniej raz w miesiącu będzie u nas pojawiało się coś takiego, co możemy zobaczyć we Wrocławiu bądź gdzieś w Polsce. Chcemy, żeby Lubawka kulturowo nie była wykluczona, żeby do nas ludzie zjeżdżali z Kamiennej Góry okolic, a nie ciągle my, żebyśmy wyjeżdżali w poszukiwaniu tej kultury.
To tak patrząc z mojego punktu widzenia, przychodzę i widzę bardzo dużo zmian. No, jest tych zmian dość dużo, bo po prostu nawet sam Pan tutaj jest dzisiaj na ulicy Kamiennogórskiej, nie na stadionie.
Dokładnie. Nie wiem, jak to mogło być wcześniej, że dyrektor urzędowo na stadionie do Domu Kultury zaglądał raz na miesiąc. Ja przeniosłem się tutaj od razu i chcę być w środku tego zamieszania. Zmieniamy też nasz wizerunek. Teraz każdy, kto do Domu Kultury przychodzi na dzień dobry, może napić się kawy bądź herbaty i będzie go witał uśmiech. Chcemy, żeby tak już pozostało, żeby każdy czuł się tutaj dobrze, czuł się tutaj gospodarzem.
I już następna impreza się zbliża wielkimi krokami. Myślę o tej małej Wielkanocy. Na pewno się do tego przygotowujecie bardzo dobrze.
Przygotowujemy się do tego. Chcemy, żeby ta tradycja była kontynuowana. Przez ostatnie lata impreza została zawieszona, prawie z niej zrezygnowano. Odgrzewamy ją od nowa w nowym wydaniu. Teraz będzie trwała aż 2 dni. Myślę, że w połowie przyszłego miesiąca wypuścimy już oficjalną informację, zaproszenia do zespołów i liczę, że wszyscy tutaj spotkamy się w Domu Kultury tydzień po Wielkanocy.
Na pewno ma Pan jakieś życzenia, aby one się spełniły w tym roku. Czego sobie Pan życzy?
Chciałbym, żeby mieszkańcy jeszcze częściej nas odwiedzali, żebyśmy się spotykali codziennie, naprawdę i w sobotę, i w niedzielę, kiedy macie chwilę, nie wiadomo co zrobić, zapraszam do Domu Kultury. Nasza oferta na pewno sprosta waszym wymaganiom.
Panie Marcinie, dziękuję za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję widzowie, zapraszam do Domu Kultury.